Mm. Mm. Wiesz, że dobre? Naprawdę dobre. Mm. Co to?
Szczur polny. Moja specjalność.
Żartujesz? Mm, palce lizać.
Ale najlepsze są w sosie. Wiesz, nie chcę się chwalić, ale robię świetne szczury w sosie własnym.
Od jutra pewnie będę jadała trochę inaczej.
No to może odwiedzisz mnie na moim bagnie czasami. Będę ci gotował różne przysmaki, zupę z ropuch, żabi tatar, co chcesz.
Bardzo chętnie.
<laughs> A posłuchaj,
Tak? Shrek?
ja mm, tak sobie myślę, czy ty... A... Czy ty chcesz to dojeść?
Brachu, ale nastroje, nie? Zachód jak w mordę strzelił.
Co? Zachód? O nie! To znaczy, późno już, bardzo późno już.
Co?
Czekaj, czekaj, wiem, co jest grane. Ty się boisz ciemności, mam rację?
Tak, tak, no właśnie, ja strasznie się boję i wiecie co, pójdę spać.
Ale żaden wstyd, królewno, ja też się bałem ciemności, aż pewnego... Chociaż nie, ja wciąż się boję ciemności.
Dobranoc.
Dobranoc.
Mm, to ja zaczynam rozumieć, co tu się kroi.
Co ty opowiadasz?
E, nawet się nie wykręcaj, zwierzęta mają instynkt. Wiem, że na siebie lecicie, to się czuję.
Odbiło ci, ja ją tylko dostarczam na zamek.
O, daj spokój, Shrek. Ocknij się i sztachnij feromona. Idź tam i powiedz, co do niej czujesz.
Nie ma o czym mówić. A zresztą, nawet jakbym jej wyznał, że no, wiesz, ale nie mówię, że owszem, bo bynajmniej to ona jest królewną, a ja...
Co, ogrem?
Tak, jestem ogrem.
Hej, gdzie idziesz?
Po... Po drewno idę.